Hej, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie z tej strony VeX, a jest to drugi odcinek z sezonu z świata 33 w drugim sezonie z SF Game'a. Tutaj mam już 17 level, a w poprzednim odcinku zaczynałem i trochę już wbiłem. Tutaj zrobimy to zadanie w karczmie. Szybko go rozwalimy na 3 hity. Dobra. Jakąś misję, nie wiem czy pójść. Siła 14, to mu chyba więcej mi dają. Później se pójdę na tą misję. Tylko pójdę do gildii i wpłacę trochę golda. A, i a propos. Możecie mi dołączyć się do mojej grupy. Weksiaki się nazywa. Tak o, tak jak tutaj i będziemy razem inne gildie pokonywali, bo razem zawsze lepiej. Dobra, pójdziemy tutaj na arenę. Z kim zawalczymy? Z tym, o. Dawaj go. Na easy go załatwię. Pff. O kurde, ale on bije. Dobra. Pokonam go. Okej. Dobra. Pójdziemy teraz na lochy. Lochy, okej. Tak, tego nie pokonam, ale tak zaatakuję go tak trochę, żeby zobaczyć, ile mu HP biorę. No on dobry jest, tak? On ma dużo hapców. To jest niestety minus. Ma w ogóle więcej ode mnie tą wytrzymałość i siłę. Chociaż teraz już mu troszeczkę więcej zabrałem. Ile tam mu zostanie? 6 hapców, 6000. Ho! O kurde. Ja, to zbyt piękne by było. 4000 HP mu zostaje. No, jeszcze jeden level, trochę statystyki sobie podwyższę. Gdzie mam postać? Tu mam postać. Co sobie podwyższyć? To sobie podwyższę do 120. Szczęście tak do 90. To tak samo do 90. To do 180. Tak. Co by tu... No będę miał przedmioty, będę mniej więcej mógł więcej powiedzieć, które bardziej maksować.
Kołem kręciłem, to co? W tym odcinku byłoby to już na tyle. Taki szybki odcinek. Bardzo, bardzo szybki, bo nic nie ma za bardzo tutaj. Niski level, nie ma za bardzo co do roboty, to nie ma co robić. Postać na razie jak na ten level nie jest aż taka zła. Już niedługo będę miał 8, no to nie, w połowie, więcej niż połowa jestem 18. Więc jak będzie wyższy level, to będzie lepiej. To żegnam was do następnego odcinka. Postaram się tak wbić level 20 mniej więcej i cześć.